Dzień dobry Państwu, Adrian Stankowski, witam w programie Nie daj się epidemii. Dziś gościmy pana senatora Stanisława Karczewskiego, byłego marszałka Senatu, oczywiście z Prawa i Sprawiedliwości. Witam serdecznie, panie marszałku.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Co warto dodać, również pana doktora Stanisława Karczewskiego. Myśmy już zaczęli rozmowę przed anteną i pan senator stwierdził, że już tęskni za taką sytuacją, kiedy będzie mógł przyjechać do studia Telewizji Republika. Bardzo mnie to cieszy, no ale właśnie, kiedy to będzie możliwe z uwagi na trzecią falę, która już chyba do Polski dotarła, trzecią falę epidemii.
No, nie jestem chyba odosobniony, bo <clears throat> wszyscy tęsknimy za normalnością, za tym, żebyśmy...
Mamy problem z połączeniem. Za chwileczkę postaramy się przywrócić to połączenie. Ja powiem, że o, jest już.
Mamy jakieś kłopoty. Ja już jestem.
Jest pan marszałek. No właśnie, panie marszałku, bo dzisiaj ponad 6 tysięcy nowych zachorowań, ale w niedzielę wiadomo, że poniedziałek to jest taki szczególny dzień, gdzie ta statystyka jest dosyć zaburzona, statystyka zachorowań. W niedzielę 13,5 tysiąca, coraz większy udział tego wariantu brytyjskiego wśród zachorowań.
Tak, i coraz większa grupa młodych osób. Rozmawiałem przed chwilką z kolegami lekarzami, którzy pracują w szpitalach, w których są hospitalizowani chorzy z COVID-em. I coraz więcej młodych osób i niestety coraz więcej osób, które zgłaszają się do szpitala. No nie chcę powiedzieć za późno, ale jednak zbyt późno. Tutaj gorący apel do tych wszystkich, którzy nas słuchają. Wszystkim życzę bardzo dużo zdrowia, żeby choroba nie dotknęła nikogo, no ale to jest niemożliwe. No ta fala, bo panie redaktorze mówi o trzeciej fali. Ja absolutnie jestem przekonany, że mamy trzecią falę. No ten wzrost zachorowań jest ewidentnie widoczny, odczuwalny. Odczuwalny również w szpitalach. W szpitalach jest więcej pacjentów, w szpitalach jest więcej chorych podłączonych do respiratorów. Więc tutaj no, nasze przewidywania, ja mówię nasze, tutaj mówię teraz o mojej formacji politycznej, o panu ministrze, o panu premierze, no, którzy, czy również panu ministrze Michale Dworczyku. No, przewidywaliśmy, że może nastąpić taka sytuacja, stąd wybudowanie dodatkowych specjalnych szpitali, które były Były totalnie krytykowane przez totalną opozycję. No tutaj już muszę troszeczkę politycznie powiedzieć, no bardzo niesłusznie, bo przecież my musimy mieć wentyl bezpieczeństwa, musimy mieć margines bezpieczeństwa, musimy mieć więcej łóżek wolnych, tych, które czekają na chorych, a przecież nie mamy pojęcia, jak ta trzecia fala, o której mówił pan redaktor i ja potwierdzam, mamy trzecią falę, jak ona będzie wysoka i jak dużo osób zachoruje, jak dużo, dużo osób będzie wymagało hospitalizacji, jak dużo osób wreszcie będzie wymagało respiratoterapii. To wszystko bardzo ważne, abyśmy mieli ten bezpieczny wentyl, tak, żebyśmy mogli tych, którzy zachorują, hospitalizować. Mówiłem o tym apelu, jeszcze raz powiem, żeby jednak zgłaszać się do lekarza, bo widzimy w tej chwili taką tendencję, i to chyba ogólnokrajową, która polega na tym, że nie zgłaszają się chorzy do testowania, do lekarza, biorą krótkie urlopy, nie poddają się leczeniu, a później się okazuje, że to leczenie no, jest konieczne, jest pilne i czasami za późno wdrażane. Więc tutaj gorący apel, abyśmy jednak podchodzili w dalszym ciągu, tak jak Polacy podchodzili rok temu, w sposób odpowiedzialny do tej epidemii, to również ten apel, abyśmy powrócili właśnie do takich postaw sprzed roku. Wtedy, kiedy wiedzieliśmy, że trzeba się zgłaszać do lekarza, że trzeba no, być bardzo ostrożnym. Mówiliśmy wtedy o izolacji. Była ta izolacja, przecież pamiętamy doskonale puste ulice miast, miasteczek i wsi nawet, bo ja mieszkam na wsi. I też było pusto zupełnie, ludzie byli no, trochę wystraszeni, ale dobrze, że byli wystraszeni. To nie była, ta pierwsza fala nie była tak duża. Teraz mamy do czynienia z trzecią falą. Trzecia fala, która niesie za sobą no jednak bardzo dużą ilość hospitalizacji i mówimy tutaj o respiratoterapii, ale też niestety jeszcze są te dane, które mówią o zgonach i tutaj ta ilość zgonów również jest wysoka, niepokojąca i tym bardziej gorąco apeluję do wszystkich, abyśmy podchodzili w sposób odpowiedzialny do tych wszystkich zaleceń, jakie są przekazywane przez pana ministra zdrowia. Maseczki, dystans, mycie rąk, izolacja. To są te kanony, które będą obowiązywać również i później. I mam nadzieję, panie redaktorze, jeśli już tak dużo mówię, to mam nadzieję, że ta trzecia fala będzie ostatnią falą, że już nie będzie czwartej fali. My teraz będziemy się szczepili, że będzie coraz więcej szczepionek. No mamy problem z ilością dostarczanych szczepionek. Cieszy mnie to, że społeczeństwo chce się szczepić, że Polacy chcą się szczepić. To bardzo dobrze.
Wśród osób,
Do tematu szczepionek, jeżeli pan marszałek pozwoli, chciałbym wrócić, ale wcześniej zapytać o Wielkanoc, bo już za pasem święta Wielkiej Nocy kolejne święta, które przyjdzie nam spędzać w warunkach sprzecznych z tym, do czego przywykliśmy. Rzecznik ministra zdrowia mówi o 5 osobach przy świątecznym stole. To tego mamy się spodziewać?
no być może tak, no pan rzecznik Ministerstwa Zdrowia ma więcej danych, więc ja tutaj nie dysponując tymi danymi mogę tylko mogę ślepo potwierdzić to, o czym mówią te osoby, które no, mają bardzo ścisłe dane, trendy również, bo to jest bardzo istotne. Przecież ta współpraca nie tylko z Ministerstwa Zdrowia, nie tylko z ekspertami od zdrowia, ale również i matematykami, ci, którzy potrafią wyliczyć na podstawie pewnych trendów to, w jaki sposób będzie epidemia się rozwijać, chociaż ona niesie tak dużo niewiadomych i zaskakujących sytuacji, że trudne jest to do ścisłego dookreślenia, no ale na pewno święta wielkanocne nie będą takie, jakie były 2 lata temu. Pewno też nie będą takie, jakie rok temu, ale tutaj te obostrzenia, które będą być może rekomendowane, zalecane, no trzeba przestrzegać, bo później, jeśli będzie bardzo dużo spotkań, jeśli będzie bardzo duża migracja, jeśli będzie się przemieszczać, no to będziemy za sobą również ciągnąć wirusa i ta możliwość zakażeń, przenoszenia, transmisji będzie większa. Więc tutaj musimy być bardzo ostrożni i stosować się do zaleceń, które będą rekomendowane.
Taką niespodzianką była również zmiana sposobu szczepienia, polegająca na wydłużeniu tego okresu pomiędzy jedną szczepionką, jedną dawką, a drugą dawką. Jak pan sądzi, panie marszałku, to na ile to może przyspieszyć proces szczepienia i objęcie tą przynajmniej minimalną ochroną tych grup, które są szczególnie narażone?
Ale jednak ochroną, panie redaktorze, i nawet jeśli ona nie jest wystarczająca, nie jest bardzo wysoka, nie jest blisko 100-procentowa, no bo wiadomo, że nawet po dwóch dawkach, dwóch aplikacjach nie mamy 100-procentowej odporności, no ale zbliżoną do 100, czyli 95, 90 to już jest bardzo wysoka, ale też bardzo istotne i ważne, że po tej pierwszej dawce, nawet jeśli Ktoś dziś tak, jeden z lekarzy powiedział, to tak troszeczkę zabrzmiało śmiesznie, złapie wirusa, zostanie zainfekowany, będzie przechodził lżej chorobę. I to jest bardzo istotne i bardzo ważne. To też mówię tutaj o tym wskaźniku umieralności, który jest niepokojąco wysoki i to właśnie będzie również ten wydłużenie, a jednocześnie wydłużenie okresu między pierwszą i drugą dawką, no spowoduje, że będziemy mogli wyszczepić, może to też nie było ładne określenie, ale poddać szczepieniu większą ilość mieszkańców Polski i zwiększyć bezpieczeństwo u tych osób, a w razie zakażenia zwiększyć szanse na łagodny przebieg choroby.
Panie marszałku, no szczepić, żeby szczepić, to najlepiej byłoby mieć dużo szczepionek albo nadmiar wręcz szczepionek. Kiedy będziemy w takiej sytuacji, kiedy no, nie będziemy z trwogą słuchać komunikatów firm farmaceutycznych, że znowu nam odwołają dostawę tych szczepionek?
Panie redaktorze, szanowni państwo, no chciałbym, żeby było tych szczepionek bardzo dużo, bo system na początku szczepień mieliśmy takie obawy. Czy będą Polacy chcieli się szczepić? Chcą się szczepić. Czy system służby zdrowia będzie na tyle wydolny, wydajny, że będziemy mogli zaszczepić oczekującą ilość osób? Jest wydolny, jest wydajny i możemy szczepić bardzo dużą ilość mieszkańców. Nie chcę nawet w tej chwili mnożyć, ale jeśli pomnożymy sobie, to już zostawiam dla Państwa to działanie arytmetyczne. Mamy 5000 punktów szczepień. W każdym punkcie można wykonać. Ja rozmawiałem z bardzo wieloma osobami. 100 szczepień to jest średnia naprawdę niska. To proszę sobie przemnożyć, a możemy robić to również w sobotę, w niedzielę, przez 7 dni w tygodniu, jak dużą ilość Polaków możemy wyszczepić w krótkim czasie. My tak naprawdę możemy, jeśli będą szczepionki, jeśli będzie odpowiednia podaż szczepionek, możemy wyszczepić Polaków w sposób bezpieczny i już dający tą odporność populacyjną do wakacji. Nie po wakacjach, tylko do wakacji. Ale warunkiem jest to, żebyśmy mieli odpowiednią ilość szczepionek.
Dzisiaj minister edukacji i nauki, pan profesor Przemysław Czarnek, powiedział, że no, jak wszystko dobrze pójdzie, jeżeli będziemy trzymać się dyscypliny społecznej, no to dzieci być może wrócą do szkół po Wielkiej Nocy. Trochę tak wstrzymuję oddech, bo rozmawiamy o rozpędzającej się trzeciej fali. Jak pan marszałek myśli, czy to jest możliwe?
Panie redaktorze, nie lubię odpowiadać tak na pytania, ale odpowiem. Nie wiem.
Pan profesor Czarnek ma więcej danych i może na pewno ma większą wiedzę. Ja mogę tylko powiedzieć, że bardzo bym chciał, żeby dzieci wróciły do szkół, bo jednak te wyrwy, jakie są spowodowane no, prawie roczną absencją w szkołach, są bardzo duże. I nie dotyczy to tylko wiedzy, zdobywania wiedzy, ale również i no, izolowania się dzieci. Mam 5 wnuków, więc też obserwuję ich, widzę, jak oni się izolują, jak są zamknięci przy komputerach, przy smartfonach, nie spotykają się z rówieśnikami, są mało aktywni fizycznie. Więc tutaj ten powrót, o którym na początku mówiliśmy naszego spotkania, tego wywiadu, mówiliśmy o powrocie do normalności, to my dorośli czekamy na powrót do normalności. A dzieci może nie czekają, ale dla nich to jest bardzo ważne, ważniejsze niż dla nas z punktu widzenia takiego fizycznego i psychicznego. Bardzo bym chciał, żeby dzieci wróciły jak najszybciej do szkoły. Być może nie wszystkie, ale te klasy maturalne, klasy ósme klasy w szkołach podstawowych przed egzaminami. No zobaczymy. To jest wszystko w gestii ministerstwa. Ministerstwo wiem, że bardzo wnikliwie analizuje razem z Ministerstwem Zdrowia wszystkie dane, które posiada.
To jeszcze ostatnie pytanie o te rejony, że województwa dzisiaj warmińsko-mazurskie i pomorskie to są te najbardziej zagrożone województwa, w których wprowadzono najwyższy stopień obostrzeń administracyjnych, no ale ja tu mam na biurku dane na przykład dotyczące Mazowsza. Tutaj rzeczywiście, czy pan marszałek myśli, że te obostrzenia mogą zostać rozszerzone na kolejne dzielnice?
Na kolejne województwa, no oczywiście, że mogą. No, jeśli będzie wzrost zachorowań w województwie mazowieckim czy w jakimkolwiek innym, no to pewno do tego dojdzie. Jest to słuszne postępowanie, to lokalne ograniczenie możliwości spotkań, no też ogranicza możliwość przenoszenia wirusa i to jest absolutnie z punktu widzenia naukowego uzasadnione.
Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie. Gościem programu Nie daj się epidemii był pan doktor Stanisław Karczewski, senator i były wicemarszałek Senatu. Oczywiście z Prawa i Sprawiedliwości. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Za chwilę zapraszam na wolne głosy w Telewizji Republika.